Dzień dobry, jestem Ewa i chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób można zrobić łapacza snów. Żeby zacząć pracę przy łapaczu snów, musimy mieć taki okrąg. Przygotowujemy sobie nożyczki, przygotowujemy sobie sznurek, obojętnie jaki. Może być taki grubszy, jeżeli chcemy, żeby praca szła szybciej. Może być włóczka, proszę, też ładnie wygląda, bardzo włóczką robione, i może być taki sznurek. Jest on też przeznaczony do robienia łapaczy. To przygotowujemy sobie. Przygotowujemy sobie igłę, to już będzie w dalszym ciągu. Są takie piękne igły z zakończeniem okrągłym, że się nie pokujemy. I to by było na tyle na początek, jeżeli chcemy rozpoczynać pracę z łapaczem snów. I teraz Wam pokażę, w jaki sposób zaczynamy. Biorę y, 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 początek sznurka mojego, z którego chcę wykonywać łapacza, kółeczko i zaczynam. Na początku muszę zawiązać sobie supełek, żeby ten sznurek po tą makramę, to akurat mam, mam makramę taką grubszą, żeby praca <laughs> szła szybciej. Jest ona bardzo prosta. Zawiązuję w supełeczek i teraz biorę ten sznurek i muszę na okrętkę, biorę i miejsce obok miejsca, żeby to ładnie wyglądało. Biorę właśnie tym sznurkiem, okręcam to ten okrąg. I aż musimy, jedziemy, jedziemy aż do końca. Miejsce obok miejsca. I wtedy to będzie ładnie wyglądać wszystko. Pracujemy ładnie, powoli. Wy jak będziecie się zaczynać, może to <laughs> będzie troszkę powoli. Ja już, bo parę też się musiałam nauczyć.
e, robienia tych łapaczów, żebym mogła Wam przekazać, w jaki sposób nie rozwiązujemy za bardzo sobie tego, te, tej, tego sznurka, może być właśnie w takim kłębku całym, dlatego że to wygodniej jest nam, żeby to przewijać, żebyśmy mieli szybciej. I proszę, i robimy miejsce obok miejsca, wygląda to w ten sposób. Żeby było trochę krócej, żeby nie marnować tylko czasu na samy ten, pokażę Wam już, jak to wygląda, jak jest gotowe. Proszę. Jeżeli już będziemy mieli całe, to jest końcówka tego naszego koła zrobionego i żeby... I teraz musimy sobie na tym kole zaznaczyć miejsca, w które będziemy robić tą siatkę w środku. I można prostym sposobem, żeby było prosto, bierzemy kartkę, po prostu kartkę, składamy ją pierwsze na pół, potem robimy na cztery, na szóstki, na ósemki. Możemy w ten sposób złożyć tą kartkę, rozkładamy ją i wtedy przykładamy ten nasz łapacz snów, te koło obrobione, przykładamy równiuteńko i możemy sobie ołówkiem zaznaczyć, żeby były równe odległości. I wtedy zaznaczamy. Tu mamy i ja będę takie chciała większe odległości, dlatego że mam gruby sznur, to większe. Jeżeli mamy cienką włóczkę, na przykład wełnę, ona przy nakręcaniu tu okręgu i naciąganiu, ona się będzie troszeczkę robiła cieńsza. To wtedy możemy te odległości zrobić sobie mniejsze. Jest to już na tej kartce naznaczone. My wybieramy sobie, jaki chcemy wzór. Ja Wam pokażę ze względu, że jest sznurek grubszy, takie trochę większe odległości, więc zaznaczam. Układam sobie równiutko kółeczko i zaznaczamy miejsca, w których będzie, będę to, tą nitkę łączyła. I będzie to na osiem części w moim układzie. osiem części. Gdy już mam zaznaczone, odkładam sobie karteczkę, żeby mi nie przeszkadzała. I wtedy biorę znowu tą moją włóczkę. Muszę tu uciąć, bo ja akurat potrzebuję do... Biorę włóczkę i muszę tobie, sobie tak e, przyciąć. Teraz będę musiała uciąć tak tego sznurka trochę więcej, w zależności jaki mamy obręb koła, muszę tego sznurka przygotować sobie więcej, żeby mi wystarczyło, żebym mogła sobie wykonać środek. Jeżeli mi braknie, to czasami zawsze mogę sobie tam dołączyć. Także nie ma takiej, tak, tego, żeby nie można dołączyć, żeby można wykończyć cały, cały środek naszego łapacza. Teraz troszeczkę muszę się pomęczyć, bo to jest gruba nitka, <laughs> żeby włożyć w te oczko. No niestety, jak już się chce coś zrobić grubszego, to musimy się... Ale ja Wam pokażę jeszcze coś takiego. Jeżeli mamy gruby sznurek, tylko i znowu musimy tu zawiązać tą pierwszą nitkę, niestety, ale ja bym sobie zrobiła nie z tej strony. Wtedy sobie planujemy, jak to zrobić. Z tej, co już mam końcówkę, to możemy wykonać, wy, wykorzystać jako potem zawieszkę. Dołączam w tym tu momencie tą, tą sznur, ten sznurek swój. I teraz Wam pokażę, w jaki sposób robimy tą środkową część łapacza. Jest to proste. Naciągamy do pierwszej mojej kreseczki zaznaczonej i tylko bierzemy, okręcamy i tutaj wkładamy i musimy przeciągnąć cały ten nasz sznurek przez to oczko. Niestety tylko to jest to, że musimy przeciągnąć. I wtedy mocno zaciągamy. I wychodzi nam po prostu takie i znowu w następne zaznaczone miejsce i prosto. Właśnie łapacza snów możemy robić też rękami, jak, może, jak mamy taką grubszą nitkę, wtedy nie musimy żadnych igieł wykorzystywać. Proszę, i wychodzi mi już i znowu w następne miejsce, proszę, i znowu tylko prosto przewijamy w ten sposób i znowu musimy przeciągnąć tą nitkę. Musimy mieć trochę miejsca, jak właśnie robimy już ten środek łapacza. I proszę, i znowu tylko w ten sposób. Tu zaciągamy, przewijamy oczko i ciągniemy. I mamy następną, przyciągamy. Te danie nitki właśnie to ma to do tego, że one się mieszczą między tym, co już żeśmy wykonali na obrębie, tak że się zgubią, że nie będzie żadnych tam jakichś tam dodatkowych. I znowu biorę i przekładam. Muszę tu jedną zrobić. I znowu biorę i przekładam.
I znowu w to miejsce zaznaczone, które miałam zaznaczone, znowu kładę i przekładam tą nitkę swoją przez to. Proszę. I dociągam i wtedy ona wchodzi w miejsce, sobie tam tworzy jakieś miejsce. I już teraz znowu ostatni raz i, i przykładam. Nic się nie zmieniło. I mamy już pierwszą zrobioną. Całe kółko ma swoją obręcz. I teraz po prostu znowu prosto jest w każdą tą naszą, co żeśmy zrobili otoczkę, tą dodatkową, znowu w środek wkładamy w ten sam sposób. Nic innego. W ten sam sposób, tylko w środek tej naszej zrobionej pierwszej linii. Wkładamy znowu w ten sam sposób na sznurek i znowu jedziemy i znowu kładziemy to od zewnątrz do środka i w, śro- w środek tej naszej pierwszej przekładki wkładamy znowu i powtarza się ta sama praca. Proszę, w środek znowu tej linii wkładamy, przekładamy z góry do środka. Jak rękami się robi, jak się igłą robi, to to jest troszeczkę może szybciej, ale, ale też ładnie mamy efekt tego, że robimy. Mogą to robić nawet, zobaczcie, dzieci, dlatego że można łapacza snów zrobić rękoma. Nie trzeba do tego mieć żadnych igieł, nie trzeba mieć niczego i można to właśnie w proste sposoby zrobić. Jeżeli są cieńsze nici, wchodzą do oczek, możemy sobie robić igłą. Pokazywałam Wam, jest specjalna z zakończeniem okrągłym, z dużym oczkiem. Przeznaczone to jest właśnie, że można robić te. I proszę, i wychodzi nam już piękny wzór. I tak zakładamy z góry yy, sznurek przez oczko i jedziemy do środka. I teraz powiedzmy, i zawsze w środek. I wtedy się nam tworzy piękny kwiat w środku. I znowu jak pojedziemy dalej, to znowu w środek. W środek wkładamy, w środek wkładamy i aż do samego końca, do środka właśnie przekładamy ten sznurek w środkową część naszej przerobionej linii.
Te oczka w ten sposób, co Wam pokazałam, robimy aż do części środkowej. Odległości między naszych, naszymi skrzydełkami, między tym wzorem będą się zmniejszać. Pokażę Państwu, bo już zrobiłam, łapacz, który jest do końca. Wychodzą piękne kwiaty i wtedy środek już jest coraz to, jak jeżeli tu zauważycie, jest coraz, odległości są coraz to mniejsze i środek się zagęszcza. I robi się taki środek ładnie e, zagęszczony. I wtedy możemy dodać na przykład tu na makramie akurat oczka w, w danych koralikach są za małe, nie umiemy je nałożyć na makramę. Możemy je nałożyć na przykład jak robimy z włóczki. To wtedy na włóczkę takie koraliki nakładamy przez oczko i wtedy sobie tu gdzieś podczas pracy naszej nakładamy. Ale ja, że była makrama już taka jest grubsza i tego oczka musielibyśmy dodatkowo ten środek tego, tego koralika powiększać, więc ja zrobiłam na ciepłym kleju, przykleiłam w miejsca, które chcę. I to wtedy sobie naklejamy. Jeżeli jest cienka włóczka, umiemy nałożyć i wtedy koralik gdzieś tu będzie też w środku na tej nitce sobie wisiał. A jeżeli już mamy wykonane koło, wygląda powiedzmy one w ten sposób, jak jest czyste, nieprzystrojone, to tylko jest takie, widzicie, tu jest ten zapełniony, ale to do końca, tak jak mówiłam, robicie w środek danego oczka przerobionego. Wtedy sobie stroimy danego łapacza, wykańczamy. Możemy kolorystycznie, jaką kto ma fantazję. Ten akurat jest w taki sposób, możemy sobie koraliki powiesić na, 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 tych, na tych sznurkach, ale pokażę Wam nałożenie sznurków na łapacza tych po prostu jest też bardzo proste. Już chwileczkę Wam pokażę na tym jeszcze niedokończonym. Bierzemy, bierzemy sobie na przykład y, jakąś długość sznurka, co byśmy chcieli, łączymy go na dwa i powiedzmy przygotowuję sobie parę takich sznureczków. Jeden mierzę, żeby były jednakowe, drugi, trzeci, będzie ich więcej, ale ja Wam pokażę tylko I jest bardzo proste wykończenie. Jeżeli powiedzmy, ja już mam ten cały środek, co Wam pokazywałam, wykończony, biorę sobie, tu na przykład mam środek do powieszenia, tu mam zakończenie, akurat się to tak fajnie złożyło. Biorę ten sznurek, który sobie przygotowałam, kładę kółeczko, robię sobie troszeczkę, niech tu jest, e, zrobię sobie troszeczkę miejsca i po prostu kładę sznurek na połowę, przekładam go przez kółko, przekładam i, i robię takie oczko. I przez to oczko te dwie nitki i przekładam. I proszę, mamy już te wiszące sznureczki i następny. Następny biorę, przekładam go w połowę, znowu prosto przekładam, robię oczko, przez to oczko przekładam sznureczek, proszę, następna. I jeden koło drugiego i tworzy się ładnie ten ogonek tego łapacza. I następny, możemy z drugiej strony, robię sobie tu trzy i tu na przykład z drugiej strony tego środkowego miejsca i wtedy wykonuję ile tam sobie życzę tych właśnie ogonków tego łapacza w ten sam sposób. I już jak to mamy, to potem kończymy właśnie i wykonujemy ozdobę. W jaki sposób chcemy, tak sobie przyozdabiamy naszego łapacza. I to chyba by było na tyle na dzisiaj. Może kiedyś się spotkamy wspólnie znowu, jak ta nasza epidemia się skończy i wtedy będziemy obok siebie i będziemy wykonywać łapacze wspólnie. Dziękuję i to tyle na dzisiaj.